Wszystkie kobiety pragną przeżyć wielką romantyczną miłość.
Jesteś na urlopie, podrywa cię piękny Grek. Czego chcieć więcej?
Czy spotkany na wakacjach amant może dać szczęście?
On był dużo młodszy.
Na ile to prawdziwe uczucie, a na ile wyrachowanie?
Pragnął mnie.
Jak kończą się takie historie?
Wiedzieliśmy, że będziemy razem.
Poślubiłam kelnera. Jutro o 20:35 w TTV. Ludzi, dla których zysk jest wszystkim, nie brakuje.
Którzy wiedzą, jak na takich skarbach dobrze zarobić.
Żeby zgarnąć najlepsze łupy.
Będą walczyć o te przedmioty jak lwy.
Zostaw to. To ty zostaw tamto.
Muszą ustrzelić konkurencję.
Wkurzył mnie. No i co no?
To jest taka walka o byt, o klienta, o wszystko.
Handlarze. W piątek o 22 w TTV. Imigranci uważani są często za przyczynę wszelkiego zła.
Czuję się obcą we własnym kraju. Nie ma dla mnie pracy. Wpuszczamy zbyt wielu, a my tracimy miejsca pracy.
Ale jak żyłoby się Brytyjczykom bez nich?
Przeprowadzimy mały eksperyment. Bezrobotnym damy pracę, jaką wykonują imigranci.
Co z tego wyniknie?
Nieraz pracowałem pod presją, nawet wtedy nie harowałem tyle co dziś.
Życie bez imigrantów. W poniedziałek o 20 w TTV.
Sponsorem programu jest producent leku Alertec Ukąszenia. Sponsorem programu był producent leku Alertec Ukąszenia.
Teraz jest łatwiejszy sposób na olśniewająco czystą i świeżą toaletę.
Bref Power Active z unikalną technologią czterech kulek. Chroni przed kamieniem. Tworzy intensywną, czyszczącą pianę. Pomaga usuwać brud i zapewnia nadzwyczajnie długotrwałą świeżość dla najlepszej higienicznej czystości. Bref Power Active. Niekwestionowany numer 1. Bref. Najlepiej sprzedająca się kostka toaletowa w Polsce.
W Orange dla spragnionych podróżowania mamy aż 400 minut miesięcznie na rozmowy w Unii Europejskiej, a także pakiet 100 megabajtów na korzystanie z internetu w telefonie za jedyne 9,99 przez pierwszy miesiąc. Liczy się to, co ważne dla Ciebie. Orange.
Gdziekolwiek jesteś, pyszne, chrupiące Lay's i paczka przyjaciół. To wszystko, czego potrzebujesz, by cieszyć się latem.